Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dniu dzisiejszym skupimy się na Ethereum. Porozmawiamy tutaj o perspektywie krótkoterminowej, długoterminowej. Także jeżeli jest to coś, co Was interesuje, zapraszam do oglądania. Jak zawsze, zanim zaczniemy, wielkie podziękowania dla Was za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze pozostawiane pod filmikami. Pamiętajcie również, że wszystko, co usłyszycie w tym filmiku, nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, a wideo ma charakter informacyjny. Pokrótce chciałem jeszcze powiedzieć, żebyście uważali na scam i na spam w komentarzach. Jak zawsze robię wszystko, co w mojej mocy, żeby to usuwać. W woli przypomnienia, nie sprzedaję żadnych rzeczy, nie ma linków do żadnych rzeczy, nie ma żadnych spreadsheetów za 15 dolarów czy 200 dolarów, jakichś sygnałów i tak dalej, i tak dalej. Także proszę, w nic nie klikajcie. Jeżeli macie jakieś pytania, pozostawcie je w komentarzu poniżej, staram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. Jeżeli macie jakieś bardziej złożone pytania i czy też bardziej jakby prywatne, powiedzmy tak, bo był też taki przypadek, że jedna z osób miała problem z odzyskaniem swoich tokenów, no i była tutaj, starałem się pomóc w tej kwestii, to zapraszam na Twitter i na wiadomość prywatną. Dobra, przejdźmy do Ethereum. Muszę Wam powiedzieć, że tak patrzyłem na to Ethereum, patrzyłem na to Ethereum i wydaje mi się, że popełniłem tutaj mały błąd, ale zanim przejdziemy do tego, może w woli krótkiego przypomnienia. W ostatnim odcinku byliśmy o tutaj, gdzie to kółeczko, tak? Także w momencie, kiedy zostaliśmy odrzuceni na tym potrójnym szczycie, o tutaj, gdzie widzicie falę trzecią, falę piątą i falę korektywną B, zeszliśmy na dół. Co ciekawe, nie doszliśmy do tego poziomu 0,382, który był na poziomie 1304 dolary. Znaleźliśmy wsparcie o tutaj, dokładnie na tym tutaj wolumenie, który sobie wyrobiliśmy w drodze do góry, który był naszym takim pit stopem, co już niejako było pozytywne, ok, gdyż no nie musieliście wracać po kluczowe wsparcie. No i oczywiście z racji tego, co się wydarzyło tutaj podczas posiedzenia Fedu, tego FOMO, które obecnie jest na rynku, dzięki temu, że Bitcoin nam odbił, dzięki temu, że po raz kolejny ten merge na wrzesień został potwierdzony, zobaczyliśmy tutaj pchnięcie Ethereum ku górze. I może tak, usuniemy sobie to FIBO. Chciałem Wam pokazać, gdzie moim zdaniem popełniłem błąd. Dopiero później, jak się temu przyjrzałem, to dotarło to do mnie. W momencie, kiedy odbiliśmy się od tego dna na poziomie 1004 dolary, kiedy zaczęliśmy śledzić ten impuls <clears throat> tutaj, w którym znalazło się Ethereum, Nasz główny cel był tutaj na poziomie 1473 w momencie, kiedy przebiliśmy 1273 dolary. Ok? Oczywiście z racji tego FOMO, ok, z racji tego pchnięcia, które zobaczyliśmy podczas kiedy został potwierdzony tutaj ten merge Ethereum, my przebiliśmy ten poziom 1618 FIB, 1473 dolary i dobiliśmy do tych punktów tutaj extension. I ci, co oglądali wcześniej, wiedzą, że ja wcześniej targetowałem tą piątą falę, wiecie mi to przesunąć, tą piątą falę tutaj na tym 2272 1720 dolarów. Podczas ostatniego wideo mówiłem Wam o tym, że no niestety nie doszliśmy do tego punktu, nie było wystarczająco volume, nie było wystarczająco FOMO, więc ulokowaliśmy sobie tą falę piątą tutaj na poziomie 1650 dolarów. Był to wyższy szczyt od trzeciej fali, więc były ku temu podstawy, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, ta piąta fala może być najkrótsza, może być najdłuższa. Także tak to zostawiliśmy i od tego odrzucenia zrobiliśmy sobie ten korektywny ruch ABC. I ok, można to tak zostawić, jednak muszę Wam powiedzieć, że im dłużej na to patrzę, tym dłużej mnie to gryzie i wydaje mi się, że nie jest to poprawny counting, chociaż pewnie nie jeden zawinąłby to pod dywan i powiedział, że teraz mamy impulsywny ruch ABC, ok? I też miałoby to ręce i nogi. Jednak staram się zawsze być z Wami szczery i mówić to, co widzę, bo inaczej nie widziałbym sensu robienia tego kanału. Więc moim zdaniem błąd, który tutaj popełniłem, jest taki, że powinniśmy usunąć sobie tą falę ABC. To będzie szczyt naszej fali piątej i to będzie korektywny ruch naszej fali czwartej, a to będzie szczyt fali trzeciej. Ok? I to będzie zakończony impulsywny ruch od tego dołka poprzez ten lokalny szczyt do nowego szczytu, który zakończyła fala piąta. I rzecz, która mnie tutaj zaślepiła, ale o której wspominałem, było to, że o tutaj robiliście coraz to wyższe dołki, ok? Robiliście coraz to wyższe dołki i robiliście coraz to wyższe szczyty. Wprawdzie nie było wtedy tutaj, nie zwróciłem uwagi na ten knot, ale co chciałem wam powiedzieć. W momencie, kiedy macie linię wsparcia i wspinacie się, robicie coraz to wyższe dołki i coraz to wyższe szczyty, to jest znak, że wasza fala impulsywna się jeszcze nie skończyła. I to był jakby to coś, co ja zignorowałem, więc zakończyłem falę trzecią o tutaj, mimo tego, że ten szczyt wrócił jako wyższy, ok? Także tak jak wam powiedziałem, jakbyście to zrobili raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ABC korekta, odreagowanie od tego szczytu do tego dołka i teraz ABC impuls do tego szczytu, to też teoretycznie byłoby dobrze, jednak no No ja nie lubię robić tak, wiecie, na pół gwizdka, więc wydaje mi się, że ten counting, który teraz Wam przedstawiam, jest w 100% poprawny, ok? Chciałbym też i wiem, że wiele osób z Was patrzy na to, co robię i stara się też uczyć, rysować to na własnych wykresach, więc chciałbym, żebyście też nie mieli jakiegoś bałamucenia, tylko żeby wszystko było też poprawnie na tym, co sobie robicie. Także tutaj oficjalnie można powiedzieć, że ten ruch został tutaj zakończony. Jak pamiętacie, mieliśmy tu tą formację Ascending Triangle, tak, czyli wyraźną linię oporu z wznoszącą linią wsparcia. Również robiliśmy coraz to wyższe dołki i ten cel techniczny został już wcześniej osiągnięty na poziomie 1520 dolarów. Dobra, tak już to mamy wyjaśnione. Co dalej z Ethereum, tak? No bo jest tutaj 10 tysięcy pytań do co dalej będzie z Ethereum. Usuniemy sobie to FIBO, gdyż tak jak powiedziałem, ten impulsywny ruch moim zdaniem już został zakończony. No i teraz tak, jak rzucimy sobie okiem na FIBO z perspektywy długoterminowej, może nie tak długo, dłuższej, tak, dłuższej na tym interwale 4-godzinnym, mówiłem Wam już kilka razy, że moim zdaniem Ethereum musi przebić ten poziom, o ten szczyt tutaj, 1925 dolarów, żeby niejako, można powiedzieć, nie zmienić sentyment, tylko starać się tutaj zmienić trend, ok? Oczywiście macie ten szczyt na poziomie 1925, macie ten szczyt na poziomie 2020, no i oczywiście macie te tutaj szczyty na poziomie 2153. Wiem, że wiele osób raczej skupia się na tym szczycie, na 2100, przepraszam, na 2153 tam było, 45, także na tym szczycie wiele osób się skupia. Moim zdaniem pierwszym tutaj sygnałem do tego, że Ethereum ma wystarczająco pary w ogóle, żeby ściągnąć tutaj te poziomy, docelowo dojść do 3127, jest przebicie i zamknięcie się powyżej tego poziomu 1925. Także to by był byczy scenariusz, moim zdaniem, jeżeli chodzi o Ethereum, jeżeli byłoby w stanie tutaj zbić ten szczyt, zamknąć się powyżej tego szczytu i oczywiście poruszać się po schodach do góry. Jednak jest problem, ok, muszę Wam powiedzieć, że jest problem w postaci tego, że jesteście dość mocno przegrzani i po tak impulsywnym ruchu pięciofalowym ku górze, który potencjalnie nie na 100%, gdyż my wciąż tu jesteśmy, ale na 90% powiedzmy został tutaj zakończony, ok, choć to też jeszcze jakby zweryfikuje ten dzień, spodziewalibyśmy się jakiegoś korektywnego ruchu, ok. I teraz jak sobie zobaczycie na swój RSI, ale przede wszystkim na swój stoch RSI, on jest przegrzany na 4-godzinówce.
On jest przegrzany na 8-godzinówce. On jest przegrzany na dniówce i tygodniówka też już wspina nam się do góry. Ok? Także wszystko tutaj wskazuje na to, że po tym impulsywnym pięciofalowym ruchu w obecnej chwili wydaje się, że nie ma miejsca na wzrosty. Ok? Wprawdzie jednogodzinówka, z tego co patrzyłem, jest jednogodzinówka, no jest akurat nisko, ale RSI jest wysoko. Więc tutaj jest taka mała zagadka. Ja osobiście, tak jak Wam mówiłem, na 1500 dolarów sprzedałem połowę Ethereum, które kupiłem w okolicach 1000 i poniżej. No i tutaj na 1000, to było bodajże, ile to było? 1730? Gdzie tutaj było to swing low? 1722. A, czyli akurat tu, gdzie jesteśmy teraz, tutaj na tych dołkach. Sprzedałem całą resztę. Także całe Ethereum, które kupiłem na ostatnim dołku, za 1100, za 1000, za 900 i za 880 wszystko poszło. Z racji tego, że wydaje mi się, że ten impulsywny ruch jest zakończony, oczywiście nie ma żadnych gwarancji, że tak jest, ok. Jednak takie jest moje prywatne zdanie. No i z racji tego, że jesteśmy przegrzani tutaj na stoku i myślę, że dojdzie tutaj do jakiejś korekty. Okay? W każdym bądź razie, jeżeli tutaj z tej byczej perspektywy zobaczylibyście Ethereum tutaj wracające i przebijające ten poziom 1925, myślę, że byłby to bardzo, ale to bardzo byczy statement, ok? Który naprawdę dawałby tutaj powody, by myśleć, że jest tutaj szansa, by zobaczyć Ethereum nawet wracające do tego szczytu w okolicach 2,5 tysiąca. Ok? Jednak moim zdaniem obecnie jest to mniej prawdopodobny scenariusz z racji tego, co Wam przed chwilą powiedziałem. Dobra, i teraz jak weźmiemy sobie FIBO, jeżeli założymy, że to jest nasz szczyt i my nie będziemy już w stanie pchnąć tej fali piątej wyżej, nie mogę Wam powiedzieć, że to jest na 100% szczyt, bo ja tego nie wiem i na dobrą sprawę nikt tego nie wie. Znaczy, no są ludzie, którzy twierdzą, że wiedzą wszystko, ale no ja do nich niestety nie należę. Na 90% myślę, że ten ruch jest zakończony, ale mówię, nie mogę tutaj dać żadnych gwarancji. Wygląda na to, że jeżeli zostaniemy tutaj odrzuceni na tym poziomie i to jest faktycznie nasz tutaj szczyt tej fali piątej, w momencie, kiedy będziecie nakładać korektywny ruch i też nie wiemy, początkowo będzie to korektywny ruch ABC najprawdopodobniej i po tym ABC dopiero zobaczycie ABC ku górze na potencjalny powrót do tego szczytu, bądź też będzie to kontynuacja pięciofalowego ruchu w dół, tak? No ale tego nie wiemy, gdyż my potencjalnie dopiero jesteśmy odrzuceni tutaj na tym szczycie. W każdym bądź razie w momencie, kiedy będziecie się cofać, wy nakładacie retracement, czyli cofacie się do tego dołka fali czwartej, 1350 dolarów, ok? Po drodze oczywiście macie poziom Golden Ratio 0,618 na 1503 dolary, który niejako będzie stanowił wasze wsparcie z racji tego fundamentu, który sobie tutaj wybudowaliście w momencie, kiedy szliście w drodze do góry, tak? Także na pewno jeżeli podejmujecie ryzyko shorta w tym momencie, co myślę, że może nie być głupim pomysłem, ale z bardzo ciasnym stop lossem, o tutaj na 1815 dolarów, to na pewno patrzyłbym na poziom 1500 dolarów jako pierwszy punkt wzięcia profitów, tak? I zobaczyłbym, czy tutaj czasem nie będzie jakiegoś odbicia od tego poziomu Golden Ratio. Jeżeli przez niego przelecimy, trzymałbym shorta aż tutaj pod 1350 dolarów, tak? Jednak jest to czysta, czysta spekulacja w tym momencie, gdyż tak jak powiedziałem, nie macie stuprocentowej gwarancji, że to jest nasz szczyt. A przechodząc już może do tych shortów i longów, tutaj macie Ethereum i co ciekawe, jak sobie zobaczycie, 15, no 15-minutówka już zaczyna mieć troszkę więcej shortów, ale co ciekawe, na 5-minutówce według tej stronki na Bitfinexie jest bardzo dużo longów, na DYDX jest bardzo dużo longów, z BitMEX ma bardzo dużo shortów, Kraken to ma praktycznie 100% shortów. Także widać, że jest tutaj bardzo mocne niezdecydowanie. Także wydaje mi się, że albo rynek gra pod to, co Wam mówiłem, twierdzą, że jest wystarczająco pary, że ta fala piąta zaniesie nas o tutaj do tego szczytu 1915 dolarów. Ok, może tak się okazać, że tu będzie jeszcze to pchnięcie tej fali piątej, chociaż moim zdaniem ona już jest zakończona. Albo grają pod to, albo nie wiem, albo po prostu, albo jest tu jakaś zgaduj zgadula, no bo nie widzę innego powodu, tym bardziej patrząc na chociażby te wskaźniki RSI i na Stoch RSI, dla którego my mielibyśmy pchnąć jeszcze wyżej. Jak zobaczymy sobie volume na jednogodzinówce, pokażcie mi to volume, to widzicie, volume też wyraźnie tutaj opadało, ok. W momencie, kiedy była tutaj potwierdzenie tego, że ten merge się wydarzy, znowu to volume podskoczyło do góry. Pytanie, czy one będzie stabilne, to volume. Na czterogodzinówce macie wyraźny spadek volume, więc tak na dobrą sprawę muszę Wam powiedzieć, że nie do końca wiem, jeżeli ktoś teraz puszcza longa, to wydaje mi się, że się obudził no tutaj z 200-300 dolarów za późno.
No ale może wiedzą coś, czego my nie wiemy, tak? W każdym bądź razie wygląda na to, że jest też tutaj wzrost liczby shortów, tak? No i to by było bardziej coś, ku czemu ja bym się skłaniał. Jednogodzinówka 50-50, tak na oko troszkę większa przewaga shortów, 12-godzinówka się nam wyrównuje, no tak, ale tutaj 12 godzin, 24 godziny z reguły jest wyrównane, gdyż ludzie bardzo mocno puszczali longi, a teraz oczywiście jak dochodzimy do kluczowych poziomów, to zaczynają shortować, tak? Także to też musicie mieć na uwadze. W każdym bądź razie, wracając tutaj do sedna, jeżeli dojdzie tutaj do tej korekty ABC, no to my nie wiemy, czy będzie to ABC w taki sposób i potem kolejny impuls, kiedy nam stock RSI ochłonie, jednak potencjalnie myślę, że może być to większy korektywny ruch tutaj w dół, tak? Jeżeli utracicie ten poziom 1350 dolarów, 1136 dolarów to będzie wasz kolejny cel. Dobra, także tutaj jeżeli chodzi o tą analizę krótkoterminową, ja bym to widział w taki sposób. Co jeszcze chciałem Wam pokazać? Jak rzucicie sobie okiem tutaj na EMA, na dniówkę, i Ethereum dzięki temu pchnięciu poprawiło swój pułap, można powiedzieć, swoją pozycję, jeżeli chodzi tutaj o dzienny interwał. Bardzo ładnie odzyskaliśmy tą dwudziestkę i tą pięćdziesiątkę. Jak widzicie, przez to nurkowanie, które było tutaj, wytworzyła nam się tutaj bardzo duża przestrzeń między tą dwudziestką i pięćdziesiątką, o tutaj, co oczywiście daje nam do zrozumienia, że doszło tutaj do wyprzedaży, był słaby sentyment, że po prostu tutaj doszło do takiego lokalnego poddania, tak? No i zobaczyliśmy ten dołek tutaj na poziomie 880 dolarów. W obecnej chwili drukujemy sobie ten byczy cross, tak? Tutaj na dziennym interwale, czyli ten złoty sygnał, można powiedzieć, który może tutaj zwiastować ten trend wzrostowy, kontynuację tego trendu wzrostowego. Jednak tak jak Wam powiedziałem, no dopóki Ethereum nie wróci i nie zbije tutaj o tego szczytu, moim zdaniem wciąż jesteśmy nastawieni tutaj na kontynuację. Tutaj macie konsolidację, wzrost, fake out i można to zejść w dół, tak? Także tutaj ten szczyt 1910 dolarów będzie wyznacznikiem tego, czy Ethereum będzie tutaj kontynuować ten impuls. Jak sobie przejdziecie szybko na tygodniówkę, no to zobaczycie, jak źle Jak źle z perspektywy makro Ethereum wygląda, tak, mimo wszystko. Zobaczcie, że w momencie, kiedy wydrukowaliśmy ten niedźwiedzi cross, no doszło po prostu do tego zasrania totalnego zbroi, nie? I to był ten sygnał, którego ja używałem tutaj, żeby też shortować. I musicie też zwrócić uwagę, że kiedy Ethereum będzie starało się wspinać po schodach, ta tygodniowa dwudziestka na poziomie 1945 dolarów w obecnej chwili będzie pierwszym kluczowym oporem na tygodniowym interwale. Dlatego też tutaj zbicie tych szczytów na 1910 dolarów może być, że tak powiem, ostatecznym punktem w danym impulsie, tak? I widzicie, na tygodniówce robi wam się taka fajna fałka, czyli tak zwane V-shape recovery z neckline'em. Jeżeli przebijecie tutaj ten neckline, który moim zdaniem jest właśnie tutaj na tych poziomach 1000, 1910, wtedy jest dopiero tutaj mowa o zmianie trendu i o tej kontynuacji ku górze, tak? Rzucimy sobie jeszcze okiem na coś, na co patrzyliśmy wcześniej, czyli tutaj dominacja, przepraszam, nie dominacja Bitcoina, tylko ETH versus Bitcoin. Jak widzicie, też Wam o tym mówiłem, dopóki Ethereum jest w stanie utrzymać się powyżej tej linii trendu, ok, Ethereum jest byczo nastawione. Ok. Oczywiście mamy to teraz na tygodniówce, musimy to sobie zrzucić najlepiej na 4-godzinówkę, gdyż nas interesuje perspektywa mikro, nie makro. Także sytuacja jest taka sama. Dopóki jesteście w stanie utrzymać się powyżej tej linii trendu, Ethereum jest byczo nastawione. Kwestia tylko tego, jak długo Ethereum będzie w stanie się tutaj utrzymać, tak? Gdyż no, mimo wszystko spodziewamy się tutaj wzrostu dominacji Bitcoina. Przy spadającym dolarze oczywiście ten Bitcoin nabierze tutaj mocy, ale myślę, że o Bitcoinie będziemy rozmawiać tutaj podczas kolejnego update'u Bitcoina, tak? W każdym bądź razie, jeżeli wcześniej rysowaliście sobie tę linię trendu, to tak jak Wam powiedziałem wcześniej, dopóki Ethereum jest w stanie utrzymać się powyżej tej linii, myślę, że warto tutaj zwrócić na to uwagę, gdyż w momencie, kiedy no zobaczycie Ethereum schodzące poniżej, na pewno te gainsy Ethereum względem Bitcoina się całkowicie obrócą, tak? I to Bitcoin będzie tym dominującym w danym momencie. Dobra, jak zawsze mam nadzieję, że film miał wartość dodatnią. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się komentarzem, zostawcie lajka. Życzę Wam miłego piątku i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!